Ten rok był szalenie ważny dla polskiego golfa, ponieważ obchodziliśmy 20. rocznicę tak naprawdę istnienia golfa w Polsce. I ten okres też chcemy z jednej strony podsumować i uznać, że to był kawał dobrej roboty, która została zrobiona przez wiele, wiele osób, które przyczyniły się do tego, że dzisiaj golf w Polsce można określić mianem sukcesu. Z drugiej strony to jest też dobry moment na to, żeby ten rozdział zamknąć i przejść do tego rozdziału, który będzie de facto wyznaczał kierunki i tempo rozwoju golfa w następnych 20 latach. I bez wątpienia wspólnym mianownikiem wszystkich tych działań musi być profesjonalizacja. Profesjonalizacja na wszystkich, de facto we wszystkich obszarach funkcjonowania tego sportu, czyli od organizacji pól, poprzez finansowanie ich budowy i eksploatacji, poprzez nabór, selekcję, wychowanie i przygotowanie do zawodowej również kariery wszystkich zawodników, jak również nabór, selekcję, zachęcanie, czyli popularyzację do gry w golfa wszystkich amatorów, też budowę relacji de facto pomiędzy polami i organizacjami, które organizują turnieje, ze sponsorami, czyli kwestia budowy profesjonalnego pakietu świadczeń, świadczeń policzalnych, świadczeń, które można podliczyć, wykazać jako swój de facto zysk, jako zysk, który buduje właściwą percepcję nie tylko beneficjenta tych świadczeń, ale tych, którzy te pieniądze dają. I w końcu na końcu tej ścieżki jest kwestia przygotowania tych wszystkich, którzy mogą sławić imię Polski kiedyś w biało-czerwonych koszulkach na polach golfowych całego świata, czyli budowy bardzo silnej, konkurencyjnej, utalentowanej kadry młodych polskich golfistów, którzy na przykład mieliby szansę grać na igrzyskach w Rio de Janeiro po raz pierwszy od niepamiętnych czasów.